Czy wiesz, że Jezus zostawił nam 12 potężnych obietnic dla tych, którzy oddają cześć Jego Najświętszemu Sercu? Wystarczy spełnić pewne warunki, aby otrzymać łaski, które zmieniają życie, a nawet zapewniają pomoc w chwili śmierci. Poznaj tajemnicę 9 pierwszych piątków miesiąca i wszystko, co Jezus obiecał tym, którzy odpowiedzą na Jego wezwanie. Zacznijmy od tego, co trzeba zrobić. Być w stanie łaski uświęcającej. Przyjąć komunię świętą wynagradzającą. Mieć intencję wynagradzania Najświętszemu Sercu Pana Jezusa za grzechy ludzi. Czynić to przez 9 kolejnych pierwszych piątków miesiąca. A teraz najważniejsze. Oto 12 obietnic Jezusa dla tych, którzy czczą Jego serce. Dam im wszystkie łaski potrzebne w ich stanie życia. Zgoda i pokój będą panowały w ich rodzinach. Będę ich pocieszał we wszystkich utrapieniach. Będę ich bezpieczną ucieczką za życia, a szczególnie przy śmierci. Wyleję obfite błogosławieństwa na wszystkie ich zamiary. Grzesznicy znajdą w moim sercu źródło i ocean miłosierdzia. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Dusze gorliwe prędko dojdą do wysokiej doskonałości. Błogosławił będę domom, w których obraz mego Najświętszego Serca będzie czczony. Kapłanom dam moc kruszenia serc najzatwardzialszych. Imiona tych, którzy będą szerzyć to nabożeństwo, będą zapisane w moim sercu i na zawsze w nim pozostaną. Wielka obietnica. W godzinie śmierci dam łaskę pokuty. Nie umrą w stanie grzechu ani bez sakramentów. Moje serce będzie ich schronieniem w ostatniej chwili życia. Tyle łask, a wszystko zaczyna się od jednego kroku, pierwszego piątku miesiąca. Nie czekaj. Jezus czeka na ciebie z otwartym sercem. Zacznij już w najbliższy pierwszy piątek. On naprawdę dotrzymuje swoich obietnic. Jeśli chcesz pogłębiać swoją wiarę i interesują cię podobne treści, to zasubskrybuj kanał, a nic cię nie ominie. Daj lajka i zostaw komentarz, a pomożesz dotrzeć do innych z dobrymi treściami.